Cześć, witajcie na kanale Blog o Dostępności, w którym pokazujemy, jak osoby niewidome radzą sobie w codziennym życiu. Zazwyczaj, kiedy spotykam osoby pełnosprawne, są one zadziwione, w jaki sposób osoby niewidome mogą obsługiwać komputer za pomocą programu udźwiękawiającego. Dlatego w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak ja obsługuję komputer z jednym ze znanych programów udźwiękawiających. Zapraszam do oglądania. Na naszym rynku funkcjonują co najmniej dwa programy udźwiękawiające, z których każdy ma różne funkcjonalności i inne możliwości. Za chwilę pokażę Wam, jakie ustawienia podstawowe możemy zmienić w programie udźwiękawiającym, a także jakie skróty klawiszowe zapewnia sam program udźwiękawiający. Pokażę Wam teraz kilka przydatnych skrótów, które posiada program udźwiękawiający Jaws, którego obecnie mam tutaj otwartego i które pozwalają na dowiedzenie się kilku istotnych informacji. Pierwszym skrótem jest to skrót Insert F12,
13:51.
który, jak można było usłyszeć, pozwala na sprawdzenie bieżącej godziny. Kiedy naciśniemy klawisz Insert i dwa razy szybko F12, to uzyskamy informację o bieżącej dacie.
3, piątek, 8 kwietnia 2022 roku.
Tak, w ten sposób możemy się dowiedzieć, jaka jest dzisiaj data, jeśli na przykład zapomnieliśmy, a musimy gdzieś to wpisać. Następnym przydatnym skrótem jest skrót Insert literka T, który pozwala dowiedzieć nam się, w jakim oknie obecnie jest ustawiony kursor.
Jaws Professional.
Tak, i dowiedzieliśmy się, że kursor jest ustawiony w oknie Jawsa Professional, czyli w oknie programu udźwiękawiającego. Ostatnim skrótem, który Wam zaprezentuję w tym filmiku, jest skrót Insert B, który pozwala nam przeczytać zawartość całego okna.
Jaws Professional opcje narzędzia język pomoc wersja Jaws 2022 2202 38 il numer seryjny 3 5 7 7 4.
Za pomocą tego skrótu możemy sobie przeczytać zawartość tego okna, albo możemy sobie też sprawdzić pasek postępu, kiedy na przykład wkleja nam się jakaś zawartość do folderu, którą wcześniej skopiowaliśmy. Wszystkie skróty, jak można było tutaj zauważyć, są wykonywane za pomocą klawisza modyfikującego, którym w tym przypadku jest klawisz Insert. Jest też możliwość ustawienia tego klawisza jako caps locka. Każdy program udźwiękawiający posiada wiele różnych ustawień, które pozwalają dostosować go dla każdego użytkownika. Dlatego za chwilę Wam pokażę kilka podstawowych ustawień, które można tutaj sobie pozmieniać w programie udźwiękawiającym Jaws. W tym celu, będąc na oknie programu Jaws, naciskamy sobie lewy klawisz Alt
Pasek Menu. Opcje.
który pozwala nam przejść do menu. Przechodzimy sobie strzałką w dół
Menu. Opcje menu. Podstawowe. Głosy pod menu.
do zakładki głosy. Rozwijamy sobie strzałką w prawo i mamy ustawienia głosu.
Ustawienia głosu.
Naciskamy sobie tutaj klawisz Enter.
Wychodzę z menu. Ustawienia głosu okno dialogowe. Nazwa profilu pole kombi. Vocalizer Expressive. 6.
Tutaj mamy do wyboru różne profile, które możemy sobie tworzyć i zmieniać zależnie od wybranej sytuacji. Na przykład gdy chcemy mieć w przeglądarce internetowej inne ustawienia, a w programie do obrabiania tekstu jeszcze inne, możemy sobie tutaj dodać różne profile i szybko móc przestawić ustawienia, które wcześniej zdefiniowaliśmy. Poruszając się klawiszem tabulatora mogę sobie tutaj przeglądać różne ustawienia.
Usuń profil przycisk.
Możemy usunąć profil.
Włącz dodatkowe profile głosowe dla zainstalowanych głosów syntezatora Vocalizer Expressive 2 pole wyboru zaznaczone.
Tutaj możemy sobie włączyć dodatkowe ustawienia do profili.
Język syntezatora pole kombi. Taki jak język interfejsu JAWS podstawowy. 1 z 2.
Możemy sobie wybrać język, w jakim ma nam mówić Jaws.
Czytaj próbkę przycisk.
Możemy przeczytać próbkę, aby zobaczyć, czy ustawienia, które ustawiliśmy, nam odpowiadają.
Dostosuj pole kombi. Wszystkie konteksty. 1 z 5.
Tutaj możemy zmienić sobie konteksty, które Jaws ma nam odczytywać, czyli zależnie od wybranego kontekstu będzie nam Jaws odczytywał albo więcej informacji, albo mniej.
Lektor pole kombi. Ewa Compact Polska. 1 z 3.
Tutaj możemy zmienić sobie lektora, który nam będzie mówił. Mamy teraz domyślnie wybraną Ewę, a gdy naciśniemy sobie strzałkę w dół, słyszymy głos Krzysztof i jeszcze strzałkę w dół.
Krzysztof Compact Polska. 2 z 3.
Zosia Compact Polska. 3 z 3.
Głos Zosia. Możemy tutaj sobie też wybrać głos, który nam najbardziej odpowiada.
Krzysztof Compact.
Ewa Compact Polska. 1 z 3.
Wrócimy do Ewy.
Tempo 173. Suwak poziomy.
Dalej możemy sobie zmienić tempo mowy.
35%.
Nie będę tutaj przyspieszał, żeby wszystko było dla każdej osoby zrozumiałe, co Jaws nam oznajmia.
Interpunkcja pole kombi. Brak. 1 z 4.
Możemy ustawić sobie stopień interpunkcji, czyli czy program udźwiękawiający będzie nam czytał kropki, przecinki, wykrzykniki i inne znaki zapytania na przykład.
Głośność 96. Suwak poziomy.
Czy chociażby ustawić sobie głośność programu udźwiękawiającego i dostosować ją po prostu do siebie.
95%.
Całe ustawienia możemy sobie zamknąć po prostu klawiszem Enter, przez co zostaną one zapisane. Oczywiście program udźwiękawiający Jaws posiada jeszcze wiele innych ustawień, które można zmienić w tym programie. Pozwala on nawet na wygrywanie różnych skryptów, które dodają nowe możliwości i umiejętności dla tego programu, dlatego jest on tak bardzo zaawansowany. Jeśli chcielibyście poznać więcej informacji o tym programie udźwiękawiającym, to zachęcam do wejścia w link, który zamieszczamy w opisie pod tym filmem. A teraz pokażę Wam, jakie skróty klawiszowe używają osoby niewidome przy posługiwaniu się systemem Windows na komputerach. Osoby niewidome obsługują komputer wyłącznie za pomocą klawiatury, dlatego tak ważne jest nauczenie się bezwzrokowego pisania na klawiaturze, aby móc opanować wszystkie skróty klawiaturowe oraz aby móc szybko pisać teksty w różnych edytorach do tworzenia dokumentów. Jak widzieliście przed chwilą, gdy ustawiałem Różne opcje w JAWSie. Jednym klawiszem, który służy do poruszania się po oknach, które mamy wyświetlone w systemie Windows, jest klawisz tabulator i tym klawiszem możemy się przemieszczać pomiędzy poszczególnymi opcjami w różnych wyświetlonych oknach w systemie Windows. Jednym z podstawowych skrótów klawiszowych jest skrót Windows D, który pozwala nam przejść na pulpit.
Windows D. Widok folderu, widok listy. Ten komputer skrót. 5 z 9.
Tak, i widzieliśmy teraz, że program udźwiękawiający nam powiedział, że przeszedł właśnie na pulpit i przeczytał nam pierwszą ikonkę, na którą przeskoczyliśmy. Był to ten komputer. Przeczytał nam też, który jest to element i ile mamy elementów na pulpicie dostępnych. Następnym skrótem, który jest często przeze mnie używany i wykorzystywany, jest skrót Windows B.
Windows B. Przycisk powiadomień, przycisk.
Jak można było zobaczyć, kursor przeskoczy mi teraz do szuflady systemu, w której strzałkami lewo-prawo mogę się przemieszczać i ustawiać różne opcje, takie jak data, godzina, połączenie się z internetem, czy sprawdzanie różnych powiadomień.
Centrum akcji. Nowe powiadomienia 3 przycisk. Zegar systemowy 14:02 08,04,2022 zegar.
No i tak to wygląda. Nie będę już dalej pokazywał, aby nie przedłużać wykorzystywania tego skrótu klawiaturowego. Przejdziemy sobie teraz Windows D znowu na pulpit.
Windows D. Jaws Professional. Windows D. Widok folderu.
Dwukrotnie przeszliśmy, ponieważ raz nam przeskoczył na okno JAWSa. I jesteśmy już teraz na pulpicie. I teraz spróbujemy sobie wejść w notatnik i napisać tekst, gdzie też pokażę kilka kolejnych skrótów klawiaturowych, które osoby niewidome wykorzystują w codziennej pracy. W tym celu w najszybszy możliwy sposób wejdę sobie klawiszem Windows do menu Start.
Pole wyszukiwania, pole edycyjne.
Napiszę kilka literek not, mamy notatnik i naciskam Enter, aby tutaj sobie w niego wejść.
N, O, T, notatnik, aplikacja, naciśnij strzałkę w prawo, A. Bez tytułu notatnik, pole edycyjne.
I w tej chwili mamy wyświetlony notatnik. Możemy sobie napisać przykładowy tekst.
T, O, S, J, R, S, T, S, T, R, K, S, T, S, R, Z, Y, K, L, A, D, O, W, Y, S, N, A, S, P, O, T, R, E, E, R, R, Z, E, B, X, K, A, N, A, L, U, S, B, L, O, G, S, P, O, S, D, O, S, T, N, N, O, S, C, I.
Tak, i teraz możemy sobie na przykład strzałką w dół przeczytać to, co przed chwilą napisałem.
To jest tekst przykładowy na potrzeby kanału blog o dostępności.
Tak, i dzięki temu wiemy, co zostało napisane i czy nie popełniliśmy żadnych błędów. Teraz ten tekst możemy sobie zaznaczyć kolejnym skrótem klawiaturowym, czyli Ctrl A
To jest tekst przykładowy na potrzeby kanału blog o dostępności.
i skopiować go skrótem Ctrl C. I teraz przechodzimy sobie na koniec linii.
To jest tekst przykładowy na potrzeby.
Naciskamy Enter i wklejamy tekst skrótem Ctrl V.
Puste. To jest tekst przykładowy na to jest tekst przykładowy, to jest tekst.
I teraz mamy ten tekst wklejony dwa razy. W ten sposób możemy kopiować również różne pliki, foldery, programy i inne rzeczy, które znajdują się na naszym komputerze. Kolejny skrót przydatny w edycji dokumentów jest to skrót Ctrl S.
Ctrl S.
Zapisywanie jako okno dialog.
I to jest skrót pozwalający wyświetlić nam okno zapisywania, a gdy plik już mamy zapisany, pozwala nam na po prostu zapisanie bieżących zmian. Escape'em sobie zamkniemy to okno.
Pole edycyjne.
I teraz wyjdziemy sobie z tego okna kolejnym skrótem klawiaturowym. Jest to skrót Alt F4, który pozwala nam zamknąć bieżące okno, w którym obecnie znajduje się kursor.
Notatnik okno dialogowe. Czy chcesz zapisać zmiany w pliku bez tytułu? Zapisz przycisk.
I teraz pokazało nam się monit o wybranie, czy chcemy zapisać ten plik, czy nie. I tutaj tabulatorem sobie przejdziemy do nie zapisuj i naciśniemy sobie Enter.
Nie zapisuj przycisk. Pulpit. Widok folderu, widok listy. Ten komputer skrót.
I tutaj automatycznie nam kursor przeskoczył na pulpit. Jeszcze jednym przydatnym skrótem klawiaturowym, który używają osoby niewidome do obsługi komputera z systemem Windows, jest to skrót lewy Alt tabulator.
Jaws Professional. Jaws Professional.
I ten skrót pozwala nam przemieszczać się pomiędzy wyświetlonymi oknami. Obecnie jedynym oknem jest tylko okno programu udźwiękawiającego Jaws, dlatego kursor przeskoczył mi na to okno, ale gdybyśmy mieli na przykład 4, 5, 6 lub więcej okien wyświetlonych, to wtedy trzymając lewy klawisz Alt i naciskając tabulator, byśmy mogli się przełączać pomiędzy tymi wszystkimi oknami. No i puszczając klawisze, byśmy wskoczyli sobie do tego okna, które byśmy wybrali i moglibyśmy dalej tam wykonywać czynności, które wcześniej zaczęliśmy. Co ciekawe, wszystkie te skróty klawiszowe są one zawsze dostępne w systemie Windows, więc każda osoba, nawet nie mająca zainstalowanego programu udźwiękawiającego, może je używać i dzięki temu szybciej obsługiwać komputer z systemem Windows. Przed chwilą pokazałem Wam kilka skrótów klawiszowych, które są wbudowane w system Windows, ale osoby niewidome wykorzystują również inne skróty podczas przeglądania stron internetowych. Pozwalają one na szybkie przemieszczanie się po zawartości witryny i dzięki temu na znalezienie interesującej nas informacji. Dlatego zapraszam na kolejną część filmu. Na koniec tego filmu pokażę Wam, w jaki sposób osoby niewidome poruszają się po stronach internetowych. Programy udźwiękawiające pozwalają za pomocą pewnych skrótów klawiszowych na przemieszczanie się po zawartości strony internetowej. I w ten sposób różnymi literkami na klawiaturze możemy się przemieszczać pomiędzy różnymi elementami. Na przykład literą H skaczemy po nagłówkach, literą U skaczemy po łączach, literą X skaczemy po polach wyboru, a na przykład literą T skaczemy po tabelach. Oczywiście jest jeszcze kilka innych liter, które pozwalają na nawigację z programem udźwiękawiającym po stronach internetowych, ale te najważniejsze przed chwilą wymieniłem. Strony internetowe osoby niewidome mogą też przeglądać za pomocą strzałek góra-dół. I tak teraz naciśniemy sobie strzałkę w dół.
Odwiedzony łącze Facebook. Pole edycyjne kombi. Facebook region nawigacyjny. Lista z 4 elementów.
Odwiedzony łącze strona główna.
Tak, i mamy tutaj różne elementy. Jednak takie poruszanie się po stronie jest dosyć długotrwałe, więc jeżeli znamy już zawartość strony internetowej, to łatwiej jest osobom niewidomym korzystającym z programów udźwiękawiających poruszać się za pomocą tych skrótów literkowych, które przed chwilą wymieniłem. I dlatego teraz literą H przeskoczymy sobie do pierwszego nagłówka na stronie.
Blog o dostępności nagłówek poziom 2.
Tutaj mamy napis blok o dostępności. Jest to blok, który również tworzymy na potrzeby tego kanału między innymi, gdzie zamieszczamy różne informacje związane z niepełnosprawnymi osobami oraz z technologiami wspierającymi te osoby. Dalej pójdziemy teraz nagłówkiem do postów w tej grupie na Facebooku.
Zapytaj stronę blog o dostępności nagłówek, informacje nagłówek poziom 2. Zdjęcia nagłówek poziom 2. Transparentność strony nagłówek poziom 2. Powiązane strony nagłówek poziom. Dodaj swoją firmę do Facebooka nagłówek poziom 2. Blog o dostępności nagłówek poziom 2 łącze.
I tutaj mamy nagłówek blok o dostępności i teraz strzałką w dół przeczytamy sobie pierwszego posta, który jest obecnie dostępny na tej stronie.
Łącze 21 godzin. Grono odbiorców publiczne. Działania dla tego posta menu przycisków zwinięte menu. Football bardziej dostępny dla osób niewidomych. Po fantastycznej wygranej naszej polskiej reprezentacji w meczu barażowym o awans do Mistrzostw Świata w Katarze wzrosło zainteresowanie piłką nożną w kraju nad Wisłą i teraz wszyscy czekamy na mecze fazy grupowej, które rozpoczną się w listopadzie 2022 roku. Każdy kibic piłki nożnej chciałby móc w pełni śledzić grę swojej ulubionej drużyny lub reprezentacji, aby później dołączyć do różnych dyskusji i wygłosić swoją opinię o. Zobacz więcej przycisk.
Tak, i tutaj mieliśmy pierwsze linijki tego tekstu, który jest tutaj wstawiony, o rozwiązaniu dla osób niewidomych, które pozwala im bardziej uczestniczyć w meczu piłki nożnej. I teraz strzałką w dół mamy bardzo ważny element na stronach internetowych, czyli grafika.
Łącze grafika zdjęcie przedstawia piłkę leżącą na murawie boiska.
Tak, i tutaj mamy grafikę z tekstem alternatywnym, który program udźwiękawiający nam odczytał. Dzięki temu osoby niewidome mogą dowiedzieć się, co na tym obrazku się znajduje. Dlatego tak ważne jest, aby na wszystkich stronach internetowych grafiki zawierały teksty alternatywne. Grafikę bez tekstu alternatywnego. Jestem obecnie na innej grupie facebookowej, która mówi o HomeKicie, czyli inteligentnym domu od Apple. I jestem tutaj w jednym z postów w tej grupie. I teraz, gdy nacisnę strzałką w dół, zobaczycie, co program udźwiękawiający przeczyta mi na tym niepodpisanym zdjęciu.
Łącze grafika może być zdjęciem przedstawiającym tekst One Apple HomeKit HomeKit Matter.
Tak, tutaj był komunikat, że na zdjęciu może być. To jest tekst, który stawia domyślnie Facebook, który sam próbuje opisać zdjęcia, które nie posiadają tekstu alternatywnego, ale gdyby nie to, w ogóle byśmy jako osoby niewidome nie wiedzieli, co znajduje się na tym zdjęciu. Dlatego bardzo ważne jest, aby te teksty alternatywne były wstawiane do zdjęć zamieszczanych na różnych stronach, nawet na naszych postach na Facebooku. Jak widzieliście w tym filmie, osoby niewidome bez problemu posługują się komputerem dzięki programom udźwiękawiającym. Tak naprawdę wszystko zależne jest od dostępności, czyli czy dana aplikacja, program lub strona internetowa jest dla nas odpowiednio stworzona i dostępna.
Dlatego tak ważne jest, aby wszystkie tworzone nowe treści były dostępne dla osób z różnymi niepełnosprawnościami. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Jeśli był on dla Was pomocny, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, a jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam do zadawania ich w komentarzach pod tym filmem. Zachęcam również do zasubskrybowania tego kanału, aby otrzymywać powiadomienia o nowych pojawiających się filmach. Dzięki i do zobaczenia. Cześć!